Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to ja nazywam się Nina Barłożek. Jestem instruktorką jogi, nauczycielką języka angielskiego. Obroniłam tytuł doktora w zakresie inteligencji emocjonalnej i w stu procentach jestem zafascynowana jogą. Dzisiaj pierwszy odcinek z serii Piątkowy Chillout. Będzie się on regularnie pojawiał na moim kanale w piątki o godzinie dziewiętnastej na kanale YouTube, na moim fanpage'u, a także na moim blogu, także zapraszam Cię do śledzenia. Znajdziesz tam mnóstwo inspiracji, rzeczy, z którymi, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Dzisiaj na przykład przygotowałam zestaw książek, które mnie zainspirowały. Powiem Wam, że ostatnio pozbyłam się bardzo dużej ilości książek. Zostawiłam dla siebie najbardziej wartościowe o tematyce jogowej, a jestem teraz na etapie zakupowania innych treści. Powiem, że to są poradniki. Poradniki, które mnie inspirują, które zmuszają mnie do samorozwoju. Myślę, że na każdym etapie życia książki znacznie się różnią od siebie, prawda? W zeszłym roku na pewno sięgaliście do innych pozycji. Teraz inne goszczą w waszym życiu. Tak samo jest ze mną. Także te książki, które zaprezentuję, są dla mnie inspiracją, motywacją do działania na chwilę obecną. Co będzie dalej? Nie wiem. Na pewno się tym z wami podzielę. Ale wybrałam dwie książki dla mnie wartościowe o tematyce jogowej. Pierwsza książka to Joga sztuka życia Donna Farhi. Zakupiłam ją już bardzo dawno temu i traktuję ją jak taką mini Biblię, ponieważ jest to książka, która uświadomiła mi wiele aspektów związanych właśnie z filozofią jogi, z praktyką jogi. Nie znajdziesz w tej książce opisu asan, korzyści płynących z wykonywania asan. Natomiast Donna Farhi opisuje to jako jej podróż, podróż w życiu i mówi, że joga nie jest tak, tak naprawdę lekarstwem na wszystkie bolączki, ale w momentach trudnych jest ona bardzo pomocna. Pisze ona również o tym, że tak naprawdę ta filozofia jogi nie tylko gości na macie, ale właśnie poza nią jest najbardziej wartościowa. Bardzo nam pomaga w życiu przetrwać trudne momenty. Jest to książka dla osób, bym powiedziała, średnio zaawansowanych, ponieważ osoby początkujące może męczyć.
Pojawia się tam język specjalistyczny, słowa specjalistyczne związane z filozofią jogi, opis jam, niyam i tak dalej. Więc to już jest książka, bym powiedziała, na druga pozycja, jeśli bym chciała sięgnąć po jakąś wiedzę o tej tematyce. Natomiast bardzo ją polecam. Nie polecam jej czytać od deski do deski w przeciągu jednego wieczora, tylko sięgać po nią, dawkować sobie. Ja również po nią sięgam od czasu do czasu i widzę, że za każdym razem co innego mnie porusza, za każdym razem inne zdania podkreślam moim markerem, więc widzę, że inne, tak jak powiedziałam, w zależności od tego, w jakim momencie jesteśmy, trafiają do nas inne treści. Także bardzo, bardzo polecam dla osób, które chciałyby naprawdę iść drogą jogową i, i chciałyby się do, dowiedzieć czegoś więcej. Jest to bardzo, bardzo głęboka i wartościowa pozycja. Natomiast wybrałam jeszcze książkę dla początkujących, dla tych, którzy polubili się z jogą i stwierdzają, że chcieliby poznać szerzej tematykę jogi, ale osoby, które już znają temat, są wdrożone, mogą być znudzone tą książką. Dlaczego joga? Stań ze mną na macie, Natalia Knopek. Powiem Wam, że książka napisana bardzo przyjemnym językiem, przystępnym. Opis jest tak, opis pozycji z pięknymi ilustracjami. Natalia pisze również, że joga to nie tylko stanie na głowie, stanie na rękach, tylko właśnie zaakceptowanie tych naszych ograniczeń i wdrażanie filozofii jogicznej poza matę, nie tylko na macie, czyli w zasadzie podobnie do tego, co mówiła Donna, ale tak jak mówię, prosty język, przyjazny, taki dla początkującego jogina jest idealny. I przeczytam Wam fragment, który bardzo mi się spodobał i myślę, że przekona Was, że jednak joga to coś bardzo wartościowego. Żeby cieszyć się jogą, nie musisz być rozciągnięty ani wysportowany. Nie musisz umieć stawać na głowie. Nie bój się jogi. Natalia dalej pisze: joga daje mi wolność, wyciszenie, spełnienie. Jest dla mnie jak detoks ciała i duszy. Chciałabym, żeby ta książka również w Tobie rozpaliła iskierkę ciekawości i chęci podążania bardziej świadomą ścieżką. Nic dodać, nic ująć. Także jeżeli ktoś pyta mnie o sugestię, jeśli chodzi o książki o tematyce jogowej, właśnie mówię, że to jest idealna dla początkujących, dla tych, którzy chcieliby się wdrożyć w przygodę z jogą, podążać ścieżką jogową, którzy chcieliby poznać asany, nazwy w sanskrycie, a Krok dalej idziemy właśnie z jogą, sztuką życia. Także te książki, obecnie ich nie czytam, ale od czasu do czasu do nich zaglądam, nawet do tej dla początkujących. Kolejną książką, którą chciałabym Wam polecić, jest książka Miłosza Brzezińskiego Życiologia. Nazwałabym również książkę receptą na życie. Miłosz przedstawia nasze życie na zasadzie trzech ogrodów. Jednym z nich jest dom, drugim praca i ja, czyli ty, my jesteśmy tym trzecim ogrodem. Obrazuje to w ten sposób, że mamy te same narzędzia do każdego ogrodu, dwie ręce i tak naprawdę o każdy ogród musimy w sposób należyty zadbać i to już od nas zależy, jak sobie ułożymy nasze priorytety w życiu. Miłosz mówi o satysfakcji życiowej, że aby nasze, aby, żeby nasze życie było satysfakcjonujące, guma musi być cały czas napięta. Co to znaczy? To znaczy, że nie możemy tylko iść na łatwiznę, musimy stawiać sobie poprzeczki, musimy wychodzić z naszej strefy komfortu, wtedy się rozwijamy. Wtedy przeciwieństwa losu, czy też komplikacje, które się pojawiają, uczą nas, wzmacniają, jesteśmy w stanie o wiele więcej osiągnąć. Bardzo ważne jest znalezienie sensu życia, a także obranie celu w życiu. Również podkreśla, że bardzo ważne jest to, jakimi treściami się otaczamy, a raczej karmimy. Tak? Jeżeli się karmimy śmieciowymi informacjami, oczywiste jest to, że żaden rozwój, żadna kreatywność i praca nad sobą nie będzie miała miejsca. Natomiast jeżeli otaczamy się pozytywnymi treściami, też wspomina właśnie cały czas o pracy nad sobą, o dążeniu do bycia lepszą wersją siebie. Ma to właśnie sens. Także to jest bardzo ważne i jest tam bardzo dużo takich mądrości życiowych. Naprawdę pochłaniałam tę książkę i myślę, że kilka razy trzeba ją przeczytać, tak, tak jak zresztą z każdym poradnikiem. Czasami czytamy jedno ważne dla nas zdanie, później zapominamy, tak? A, a, a być może jest to kluczowe zastosowanie tego właśnie jakiejś konkretnej techniki zmieniłoby bardzo dużo w naszym życiu. Także bardzo, bardzo polecam. Jestem zafascynowana Miłoszem Brzezińskim. Jest fenomenalny, genialny, uwielbiam go oglądać. Podlinkuję jedno przemówienie. No naprawdę dał czadu, wymyślił taką właśnie historię z życia wziętą i jeszcze przyniósł na, na tą prezentację rekwizyty. Coś wspaniałego, naprawdę bardzo, bardzo wartościowa osoba i bardzo się cieszę, że e, znalazłam Miłosza Brzezińskiego i, i, i przeczytałam tę książkę. Kolejna pozycja to właśnie efekt książki Życiologia, w której Miłosz mówi o ciągłej pracy nad sobą.
Fenomen poranka, jak zmienić swoje życie. Troszeczkę sceptycznie podchodziłam do tego, no bo jak w zasadzie możemy zmienić swoje życie, jest ono takie, jakie jest. Natomiast to jest taka książka, która zmienia twoje życie, naprawdę zmienia, ale tylko wtedy, kiedy ty dajesz temu przyzwolenie. Autor książki, Hal Elrod, mówi o wczesnym wstawaniu, mówi o podziale godziny na sześć sekcji. Najlepiej wstać godzinę wcześniej niż zazwyczaj. Pierwsze dziesięć minut poświęcić na medytację. Medytację czy to oddech, czy to modlitwę, czy to skupienie się na czymś konkretnym. Drugie, kolejne dziesięć minut to afirmacje, czyli zapisywanie takich mocnych, afirmujących zdań, które mają treści w czasie teraźniejszym, które mają cię zmotywować do działania, a także dać ci taką niewzruszoną wiarę, że jesteś w stanie czegoś dokonać. Kolejne dziesięć minut to wizualizacje. Może to brzmi górnolotnie, natomiast osoby, które stosowały te techniki, mają bardzo duże namacalne rezultaty. Mówimy tutaj nawet o osobach sławnych, które przytacza w tej książce. Kolejne dziesięć minut to pisanie, pisanie pamiętnika, ale pisanie ogólnie. Może to być plan dnia, może to być, mogą to być cele w twoim życiu, mogą to być twoje uczucia, może to być nawet sen, który miałaś, miałeś podczas nocy. I kolejne dziesięć minut to samodoskonalenie, czyli czytanie, ale nie czytanie jakiejś noweli, przy której bardzo łatwo pewnie byłbyś czy byłabyś w stanie zasnąć, ale właśnie czegoś, co nauczy cię, co pomoże ci w swoim samorozwoju, czy jakiś poradnik najlepiej. To w zależności jest od tego, nad czym chciałbyś popracować. I tutaj autor mówi, że możesz zmienić wszystko. Powiem Wam z mojego doświadczenia, że, że naprawdę zastosowanie tych technik w życie powoduje wielkie, wielkie, namacalne zmiany. Ja jestem dzisiaj na kolejnym dniu, czterdziestym trzecim dniu, on tak nazywa Miracle Morning i powiem Wam, że naprawdę, naprawdę widzę zmiany, widzę więcej motywacji, widzę to, że jestem w stanie obrać sobie cele w moim życiu i krok po kroku dążyć do zrealizowania ich. Dla mnie naprawdę książka Kosmos. Tutaj trudność polega na tym, że trzeba rano wstać. Ja powiem Wam, że ja mam łatwość w byciu konsekwentną, pracowitą, rzetelną i dążącą do celu, ale jestem przekonana, że tego wszystkiego można się nauczyć, jeżeli się tylko chce. Także bardzo polecam i to jest właśnie książka, która obecnie dominuje w moim życiu, to znaczy dominują efekty pracy zasugerowanej przez autora. I ostatnia moja pozycja.
No może zdziwienie małe się pojawi. <laughs> Finansowy Ninja. Jak to, pomyślicie, co to za pozycja? Tutaj joginka, a tutaj finanse. No tak, z jednej strony tak, ale już Wam tłumaczę dlaczego. Od jakiegoś czasu wdrożyłam minimalizm w moje życie. W moim filmie o minimalizmie przedstawiłam dwa typy minimalizmu. Ascetyczny i hedonistyczny. Ja podążam tą drogą hedonistyczną, bym powiedziała, minimalizmu. O co w tym chodzi? Pozbyłam się bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy, posprzedawałam, pooddawałam, ale na miejsce tych rzeczy zaczęłam kupować inne rzeczy o najwyższej jakości, czyli takie, można powiedzieć, rzeczy, których nie miałam, a które stwierdziłam, że ja jako hedonistyczny minimalista muszę mieć, czyli nie miałam czarnego skórzanego dobrej jakości paska, nie miałam kremowego paska, nie miałam swetru z wełny merino. I tak się zagalopowałam, czyli ten minimalizm hedonistyczny tak jakby zapędził mnie w kozi róg, że zaczęłam wydawać bardzo dużo pieniędzy. Ja wiem, że na dłuższą metę te pieniądze się zwracają i, i, i tak naprawdę nie wydajemy później tych pieniędzy, ale ja poczułam tak jakby troszkę zagrożenie ze strony finansowej, no bo mi ubywało i ubywało. I ktoś mi polecił tę książkę, ale w odpowiednim dla mnie momencie. Na przykład dowiedziałam się, co to jest poduszka finansowa. Myślę, że ta książka z braku przedmiotu w szkole, który powinien być obecny, zarządzanie finansami, powinna zagościć u każdego. Ja troszkę ubolewam nad tym, że dopiero teraz <laughs> zaczęłam tak naprawdę inaczej podchodzić do pieniędzy, ale powiem Wam, że uświadomiłam sobie, że zbudowanie poduszki finansowej, mówię tutaj o na, nawet takiej minimalnej, u, zebranie tysiąca, dwóch tysięcy i odłożenie na czarną godzinę już powoduje, że poczujesz się bezpieczniej. Ja przynajmniej, kiedy mam trochę na koncie, czuję się o wiele bezpieczniej. Oczywiście do mnie pieniądze wpływają szybko. Ja jestem pracowitą osobą, angaż- zaangażowana w bardzo różne projekty i jestem w stanie zaoszczędzić całkiem sporą sumę, ale mam też taką cechę charakteru, że bardzo szybko pozbywam się tego, więc gdy już udawało mi się uzbierać coś, to zaraz wydawałam na wakacje, na inne różne drogie rzeczy. I okazywało się, że później te, to, ta poduszka finansowa była tak naprawdę pusta. Także ta książka, cały czas ją czytam, nie czytam jej tak, żeby ją przeczytać, tylko staram się codziennie przeczytać po kilka stron i wtedy uzmysławiam sobie, że finanse są ważne, zabezpieczenie przyszłości jest bardzo ważne I nawet autor Michał Szafrański pisze, że nie trzeba być bogatym, żeby umieć oszczędzać i zarządzać finansami. Bardzo często osoby zamożne, osoby nawet milionerzy, kiedy już przestają być aktywni, pozbywają się wszystkich swoich bogactw bardzo szybko, ponieważ nie umieją zarządzać finansami i dochodzi nawet do bankructwa. Także dla mnie jest to bardzo, bardzo wartościowa pozycja, która pozwoliła mi poczuć się pewniej i pozwoliła mi uświadomić sobie, jak ważne jest, aby mieć na koncie taką minimalną poduszkę finansową. I czuję się zdecydowanie lepiej. Słuchajcie, to są moje pozycje, ale tak jak mówię, na chwilę obecną one tak jakby królują w moim życiu. Myślę, że już mam kolejną książkę, dzisiaj powinnam ją dostać. Kolejne um, pozycje są już w mojej głowie wa- na wakacje. Chciałabym, abyście Wy napisali mi o swoich książkach, które wpłynęły na Wasze życie. Jaką książkę wybralibyście dla przyjaciela, przyjaciółki, gdybyście mieli wybrać na jakiś prezent? Napiszcie mi proszę w komentarzu. A może jaką książkę polecilibyście dla mnie? Idą wakacje, a może dla właśnie słuchaczy idą wakacje. Myślę, że fajnie byłoby się podzielić wartościowymi książkami. I a, słuchajcie, czytajcie, czytajcie, czytajmy, do mnie również mówię, ten, ten przekaz do, do siebie kieruję, ponieważ każda książka uczy nas czegoś nowego. I dbajmy o to, żeby każdego dnia stawać się lepszą wersją siebie. I to jest mój cel, który wyciągnęłam właśnie z tych poradników. Kochani, życzę Wam wspaniałego dnia. Bardzo Was proszę o subskrypcję, ponieważ to pozwala mi tworzyć te filmy, motywuje mnie do działania i będę się dzielić, mam nadzieję, dla Was przydatną wiedzą, która również jakoś wpłynie na Wasze życie. Także dziękuję pięknie i do zobaczenia na kolejnym piątkowym chilloucie. Pozdrawiam.